No siema. Dzisiaj pogramy sobie troszeczkę w The Sims 3 w moją prywatną rozgrywkę, gdyż ostatnio jak miałem format kompa, to znowu mnie naszła chęć na trójkę, no i troszeczkę sobie pograłem. A dzisiaj będzie w sumie specjalny dzień, specjalny moment w życiu moich simów, bo narodzi się nowe pokolenie, dla którego mam wręcz idealne imienie i będzie to nawiązywało do pewnej rzeczy, więc stwierdziłem why not. Dlatego co, pokażę dzisiaj moją prywatną rozgrywkę i pogramy sobie. Jest to też w sumie pierwszy odcinek na nowym kanale Sekolek Games, tak więc witam was serdecznie. Jeśli nie wiecie, to mam kanał główny, kanał Sekolek, na którym pojawiają się różne opinie na temat filmów, seriali i czasami książek, ale to na razie sceptyczne. A ten kanał oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, będzie kanałem growym, na którym będą pojawiać się od czasu do czasu jakieś gameplaye, może jakieś serie się znajdą, kto wie, ale dzisiaj po prostu luźno sobie pogramy. I przepraszam was, jeśli są jakieś szumy w tle, ale jest tak gorąco, że wiatrak jest po prostu potrzebny, ale mam nadzieję, że OBS robi swoje i to odszumia. A więc dobrze, moi drodzy, no to jest rodzina, która się nazywa pięknie Jackson. Osobiście nazwałem ją na cześć Jackson, które się znajduje w The Last of Usie. Tam jest właśnie to taka osada, takie fajna społeczność Jackson. Na tą cześć sobie nazywam tą rodzinę, bo stwierdziłem, że to będzie fajne nazwisko. Później sobie przypomniałem, że przecież jest dużo osób, które się nazywają Jackson, jak na przykład Michael Jackson oraz jedna osóbka, której imię dzisiaj <laughs> zostanie nadane dziecku tej dwójce. Znajdujemy się w Hidden Springs. Jest to otoczenie ze Stora, jakby ktoś nie wiedział. W sumie wybrałem je sobie, bo mało w nim grałem. I aktualnie mieszkają oni sobie w takim domku. Wcześniej mieszkali tutaj, w takim mniejszym, no ale wiadomo, założenie rodziny to trzeba byłoby sobie w końcu przeprowadzić. Trzeba by było się w końcu przeprowadzić, ja naprawdę nie umiem mówić. Więc kupili sobie taki domek, który też jest troszeczkę pusty. Skądś on jest pobrany, ale skąd to ja nawet wam nie będę mówił, bo to pewnie są takie czasy, gdzie was jeszcze na świecie nie było. <laughs> Tak, ale urządziłem go sobie. Urządziłem go oczywiście tak pod swój styl. Tutaj mamy oczywiście salon, jadalnię, kuchnię, łazienkę oraz sypialnię. Tutaj jest garaż, który na razie <laughs> jest to do czyszczenia kotów, zwierząt. No jest też drugie piętro, na którym na razie jest bida z nędzą, jest pokój dla dziecka przygotowany, może pokój dla drugiego dziecka, chociaż wątpię, że im drugie zrobię, no i miejsce na łazienkę. Tak, i mamy dwóch simów, czyli Nathana oraz Madison i masę kotów. I może o nich więcej później, bo na razie, moi drodzy, wstawać. Oni są, no może nie świeżo po ślubie, ale tak chyba 3 dni po ślubie, co jeszcze wskazuje na to, że oni mają wolne w pracy, co zaraz im usuniemy. Bo i tak zaraz dostaną jeszcze kolejne, więc po co im to? Zacznijmy cel tego odcinka. Mam nadzieję, że się uda za pierwszym.
Sabuni Zuna.
No i od razu lepiej.
Ah, Akaduni.
Myślę, że zrobię tak, że im ten jeden dzień zostawię tego wolnego. No bo w sumie oni nie są w ogóle przygotowani do tej pracy, już powinni tam iść. Więc powiedzmy, że to jest jeszcze ten dzień taki ich, wiadomo, tam honeymoon, czyli taki miesiąc poślubny. A jutro już pójdą do pracy, czy on pójdzie, bo ona już będzie w ciąży, więc ona dostanie kolejne dni wolne. I myślę, że tak to po prostu załatwimy. I tutaj użyjemy pewnego moda. Cancel time off. Może dam wam linkę, jeśli go znajdę. I po prostu usunę mi ten dzień, tylko że ja właśnie, bo oni dostaną za to hajs, więc od razu, żeby nie było. Kasujemy im po jednym dniu.
Morgul.
I teraz. Reshade mi się włączył. No i dobra, to sobie już poogarnialiśmy, więc dzisiaj macie wolne, jutro sobie pójdziecie. Więc ogólnie tak, jest sobie Nathan. Nathan pracuje jako dziennikarz i w sumie chce iść w tym kierunku. I pisze sobie po prostu artykuły. I jest Madison, która była w ogóle jego pokojówką. I po prostu się ożenili. I pracuje ona w edukacji. A, i prowadzi ogródek. Na razie ogródek. Może kiedyś to będzie ogród. A jeśli chodzi o koty, no to mamy Roxy, która aktualnie szuka ofiary na piętrze. Okej. Mamy Flow, oczywiście <laughs> tutaj nawiązującego do filmu Flow, głównie ze względu na umaszczenie, no bo tamten kotek był taki bardzo szczuplutki. I mamy ich dwójkę dzieci, mamy Zoe oraz mamy Oriego. Zoe się wygenerowała, a Ori oczywiście z Ori and the Will of the Wisp albo The Blind Forest. O tak, rachuneczki. A nie, dzisiaj nie, bo dzisiaj w poniedziałek. Dobra. A, i tak są rachunki. No, jakoś się na to zrobi. Ja kocham to, że jej te włosy znikają tak. I dodatkowo jeszcze to laguje, jak jej te włosy się pojawiają od nowa, więc... No cóż, trójka. Też w ogóle wymaksować łowiectwo. Tak, o, w sumie dużo ci brakuje. Roxy w ogóle jeszcze dzisiaj będzie emerytką, więc... No wymaksuj już te łowiectwo, przynajmniej na stare lata będziesz miała spokój. No i ty nie masz co, nie chcesz nic robić, ale potrzebujesz charyzmy, więc ja mogłem się tego pouczyć. Chociaż nie wiem, czy ty jesteś w stanie, bo nie wiem, czy nie potrzebujesz. No bo na razie masz potrzebne rzeczy. To też jest właśnie takie ciekawe w trójce, że tutaj, żeby zdobywać charyzmę, musisz mieć daną liczbę przyjaciół, daną liczbę znajomości. Trochę jest to utrudnienie takie bardzo fajne, ale czasami może napsuć krew w żyłach. Też będą dzisiaj urodzinki właśnie młodych. Jeśli chodzi w ogóle o moją długość życia, no to Simowie żyją tyle, koty i psy żyją tyle, a konie tam po jeden dzień dłużej, żeby było w miarę realistycznie.
Luby, Wanuni.
No dobra, no to w takim razie Roxy, odpocznij sobie. Ty już zrobiłaś co chciałaś. Więc na stare lata już się nie będziemy po prostu męczyć. Myślę, że ona sobie może odpocząć i też ona chce się zaprzyjaźnić z Zoe, więc
Howda Hill. Vondia Bondaglarn. Donk.
myślę, że tym się zajmiemy już na razie. O, i zdobyła trzeci poziom. Teraz pewnie potrzebujesz... Dobra, na razie się łapiesz, ale później z tym będzie trochę problem. W sumie właśnie mogłabyś pójść się kogoś poznać, na przykład na festiwal. O, ładne, ładne dwie tęcze. Ori się położył, biedny, na tych kafelkach zimnych. Po to dałem dywany, żebyście mogli spać na dywanach, to nie. Uuu. No dobrze, będzie troszeczkę <laughs> na umeblowanie. No, możesz tutaj kogoś poznać, chociaż w sumie pogoda jest tak brzydka, że nie wiem, czy to było dobry pomysł, żeby... Może pójdzie na gdzieś indziej, bo no pogoda nie rozpieszcza. Nie wiem, spróbuj na siłownię. Przyszła jakaś pani, długo pewnie nie pożyje, ale się przywitaj, zawsze to jakaś znajomość. Ktoś tu ćwiczy gdzieś. O, dzień dobry, pani tutaj młoda, to z panią się możemy zaprzyjaźnić. Ona w ogóle jest wredna, chce się zaprzyjaźnić z ludźmi, no ale... W ogóle zapomniałem wspomnieć, na jakich dodatkach gram, bo nie gram na wszystkich. Zawsze gram tak jakoś wybiórczo, z czym akurat mam ochotę zagrać, więc tutaj gram na 4 porach roku, zwierzakach, pokoleniach, studenckim życiu i karierze. Tylko na tych 5, o ile dobrze pamiętam. A jak po prostu jakieś inne by były mi potrzebne, to je mogę włączyć i tyle. Bo posiadam wszystkie. Tylko po prostu optymalizacja, tak? Jeszcze się nie zaprzyjaźniliście. No lepiej to zrobić teraz, bo jak ja o tym zapomnę, to już to zrobisz w życiu pozagrobowym. Bo emeryci... Bo kot jako emeryt żyje u mnie tylko tydzień. Zresztą właśnie tak to jest zrobione, że simowie żyją 90 dni. Pi razy drzwi, bo tam staruchowie, wiadomo, żyją ile chcą. A zwierzaki żyją 1/3 tego, czyli 30. Coś tak nie za bardzo nam idzie. Dobra. I do domu wróć. No i coś tam zrobione. O, i się zaprzyjaźnili. Gdzie wyście uciekli w ogóle? Weź jeszcze ją grumni. Grumni? Jak się oni to przetłumaczyli? Grum. Iskaj chyba, iskaj mi się wydaje. To poiskają jeszcze. Tem bifrejski? Co to znaczy bifrejski? Nawet nie wiem.
Jarvus Larvish. Larvish.
Ej, nie widziałem tej interakcji. A, dobra, to jest zaproszenie na baru baru, dobrze, to idźcie. W takim bądź razie. No zrób sałatkę, z tych wszystkich rzeczy to chyba tylko sałatkę się nadaje jakoś bardziej na śniadanie. Chyba się na podłogę zżygasz. A nie, dobra, poczekasz sobie, no w sumie. Po co się śpieszyć?
Kibel i tak trzeba wymienić, bo jest najtańszy, więc... Oj, zatniecie się tutaj.
Ugh. Redige Miza. Ugh.
Kotom też się nie śpieszy.
Oderna Weeby. Ugh.
Czy ty wybiegniesz po prostu chyba na dwór wybiegnie, mi się wydaje. Kocham trójkę, po prostu zacinający się simowie. O, i Roxy ma urodziny, i da. Przynajmniej, nie, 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 nie. Nie patrzymy na to.
Zupo Fernie!
No niedużo się staruszka zmieniła na szczęście, możesz iść spać dalej. Tak, bo Roxy była na początku z Nathanem, ich stworzyłem w kasie. Jakby ktoś się pytał. Dobra, wymieńmy wam ten kibel. No okej. Okay. Chyba Nathan się tutaj trochę uczył majster... No. Na razie nie może, ale chyba od piątego dopiero może niezniszczalność, mi się wydaje. Idź siku. No to nowy kibel, już go zapchałaś prawie. Ja chyba kotom wypieprzę tę kuwetę, bo... Tylko wkurzają. Nie wiem, gdzie, może na dwór mi dam. Chociaż do garażu by można było dać. No tak. Dzień dobry panu, jak dobrze, że kupiłem alarmę. To ja sobie może wodę naleję. Aha.
Floor money thoughts.
Też mi policjantka. Posprzątaj. No właśnie. Piękny zes. No i już do pracy iść nie musisz. No, strzeliłaś się, będziecie mieli syna. To akurat wiadomo, dlaczego ci się to nie... No dobra, nieważne. Nie no, zamykam. Wywalam koty z tej łazienki, kuźwa mać. No, zostawcie tę wannę! Idź w ogóle tutaj, a nie dziecku, kurde. Blokujesz dostęp. Do widzenia. Tu będziecie od dzisiaj mieli <laughs> kuwetę. Bo nie wytrzymam po prostu. No, a tutaj... Do widzenia. Nie wiem, czy ty możesz coś nowego zasadzić, chyba nie. Ale w sumie i tak musimy ci pojechać kupić jabłka, no bo tak jak już powiedziałem, będzie to chłopiec, bo mam imię dla chłopca, więc... Będziesz jadła jabłka.
O, to też sobie wam możemy kupić. Księgarnia. Baby incoming i jeszcze jedno było, ale w sumie... Chociaż w sumie, które jest tańsze, tak po waszych funduszach. Dobra, to poprosimy to. Jedno se przeczytacie, będziecie mieć święty spokój. A w ogóle to się w ogóle z kimś musi zaprzyjaźnić. Wiadomo, gdzie on jest? Bo my go nie znamy, w sumie ja mam się z nim zaprzyjaźnić. Ciekawe. Okej. Każe mi się ten Bert. Bo też byśmy mogli zrobić z nim artykuł. O, tu jest. Dobra, najpierw ci może żona powie, że jest w ciąży. O. I też chce syna. No to na pewno przeczytasz, dobra, to ci później damy.
No. Ubi Flipsna.
Largy.
I gdzie jest? Nie ma hug. Dobra, to embrace.
Kibuwa Sabag.
Niech ona sobie na razie dokończy tą książkę, a ty pójdziesz stamtąd się zaprzyjaźnisz i później też tą książkę skończysz. Gdzie on poszedł? No i go zgubiłem. A tu jest, dobra. Muszę kupić jakieś auto, bo cały czas tracicie pieniążki tylko na taksówce, tak, bo mam moda na to, że przejazd taksówką kosztuje, co jest w sumie no, realistyczne, jakby nie patrzeć.
Mardunsa.
O, to tak się z tym Bertem trzeba śpieszyć, bo on już tak powoli na tamten świat przechodzi. No bo zapytaj się od razu, czy będzie chciał zrobić wywiad.
God. Emor.
O, to o właśnie.
Mm-hmm. Lobni Pasi. Atum. Saha. Well.
Dobra, jeszcze trochę nam zostało.
Funabi Panfum. Ubi Cornice.
No i dobra. Też sobie coś zjesz i przeczytasz tą książkę. Chyba masz... A ty nie masz kupionego? Że szybko czytasz? Chociaż to w sumie i tak masz. No, bookworm, więc. A, no tak, jeszcze urodziny. I drugie urodziny. No pokaż się Ori. Okej, ma jakieś dziwne takie... Wygląda jak mama cała, tylko tutaj ma jakieś dziwne takie kreski. I w sumie tyle. Znaczy, no ma nie cała mama, bo pyszczek ma po ojcu, no ale... Nadal. Śmieszno. No Zoe? Zoe będzie bardzo śmieszniutka. Jaka fajna! Daj pyszczek. No. Ej, ładnie się ona wymieszała, tak bardzo. Chyba spróbujesz jeszcze napisać się ostatkami sił tą pozytywną opinię o nim i pójdziesz spać. Z czym ty się bijesz w garażu?
Dobra, w garażu był wąż najwyraźniej. No cóż, żyjemy w sumie w lesie tak poniekąd, więc możliwe. Nie mówię, że nie. A, bo ty masz w sumie tego... No, Hunter, więc ty będziesz... Aha, ona z automatu dostała punkty jakieś. Okej, no dobra, no to w takim razie Zoe będzie łowcą, a Ori nie. Why not? Pasuje mi to. O, to by się w sumie mogło przydać. Why not? I tak masz wolne. Ale przeczytałeś już jedną. Starczy ci. A w sumie zapomniałem jej, żeby jabłko ona jadła, bo to tylko w pierwszym semestrze można. Trzymajmy kciuki, żeby to był chłopak, tak? No i od razu dasz tą prezentację. No i trochę zarobione. Ale wróć do domu. W sumie ty się chciałeś zaprzyjaźnić z kimś, więc może wypadałoby, nie wiem, może z nią. Z nią masz sobie najlepszą relację, byś do niej zadzwoniła trochę. Pocket Link? To jest ta książka co do tego, ale jakim sposobem ona jest pocket? To jest ciekawe, czy jak się wpisze słowo pocket w tytule, to od razu się robi taka mniejsza wersja? Ciekawe. No i zadzwoń sobie trochę do tej. Może tak z dwa razy. Koty, co wy odpieprzacie? Ta w ogóle wybiegła przez pół miasta, ja nie wiem, co ona tutaj robi. A, koto Armagedon normalny. No dobra, weź tego Ryana, zaproś, może artykuł na jego temat, coś się tutaj uda zmajstrować.
Tago.
No. Idź go zobacz tam, gdzie on jest. Już przebiegłaś pół miasta. No, przebiegła pół miasta. To straf deszczu wracaj. Aha. A gości, no nie przesadzaj, że nie chcesz ze mną zrobić wywiadu, no kuźwa.
Darkle. Mixafagazu. Lamahi. Goggle Zibgle.
Teraz już chcę, co? A, bo tak właśnie, bo mamy tutaj fotel bujany. A i właśnie, bo ty chciałeś szachy. Specjalnie dla ciebie je kupiłem, więc graj sobie. A to to, dobra. No, jesteś w ciąży, więc tak, będziesz miała pierwsze dziecko. To jest logiczne. Koty się rzucają na nas. Dobra, idź spać, bo rano nas czeka poród. Już finalnie. Życie z tymi kotami to jest takie trochę życie w ośrodku psychiatrycznym. Cały czas ktoś musi latać wokół. O! Idealnie.
Ah, Zimadu! Zimadu!
Larbo!
A w sumie, czy będzie chciała iść do szpitala, to niech będzie jej wybór. Na razie widzę, że bardzo chce pościelić to łóżko.
Debbie did Wama Zima Kabina! Ah! Ah, Zima do! Zima do!
O, dobra. Czas sobie zjeść. Ona będzie chciała iść do szpitala, więc nie zjedz sobie i tak.
Bixie!
Chłopie, do szpitala, a nie jeść, kurde. Trzepnę cię w ten beret. Dobra, zjedz sobie. No już chcesz, to jedz, no. I tak zaraz będziesz musiał tam jechać. No właśnie. Nawet nie zdążył przyjechać, to widzę, że mój sim, to nie? Dobra, mamy baby boya, mamy chłopaka, tak jak chciałem i jako że ma nazwisko Jackson, to oczywiście na pierwsze imię będzie to Percy Jackson. Tak, ostatnio zacząłem sobie czytać Percy'ego Jacksona tutaj przez jedną z moich koleżanek, która po prostu... Zresztą to też była śmieszna historia, bo poszliśmy do Maka i ja w tym Maku po prostu zacząłem sobie z dupy czytać Percy'ego Jacksona, bo ona sobie go akurat kupiła. <laughs> No i aktualnie sobie czytam Percy'ego Jacksona i w sumie tyle. <laughs> Takie jest nawiązanie tego imienia. Percy Jackson. Jest w sumie dużo Percy, jest jeszcze na przykład Percy z Harry'ego Pottera. I tak samo Jackson można dopasować do kilku imion, jak na przykład Michael Jackson, co nie? Jeszcze się pewnie parę by znalazło, ale teraz mi się o tym nie chce myśleć. Ja zawsze lubię losować cechy, więc zobaczmy. Wirtuos. Okej, zostawmy. Już jakiś plan na życie będzie... Bliźniaki! No tego kurwa to ja nie miałem. Kocham Simsy. Akurat się zastanawiałem, czy im robić te drugie dziecko i teraz w sumie już będą mieli dwójkę naraz. Proszę, niech to bo nie będą trojaczki, bo ja nie wiem, gdzie ja to trzecie dziecko wsadzę po prostu. Jak ja mam nazwać to dziecko? To jest dobre pytanie. Chociaż w sumie mam pomysł. Okej, zobaczyłem sobie, kto po prostu jest matką Percy'ego i to jest pani Sally Jackson. Więc też bardzo ładne imię, myślę, że możemy tutaj nadać. Ja naprawdę ostatnie, czego się spodziewałem, to bliźniaków. Dawno mi się tak nie zdarzyło, naprawdę. Ja, <laughs> ich spreche Deutsch. O, ej, niechlujne ex... Ej, fajne te cechy się losują, dobra, proszę bez trzeciego. Mamy bliźniaki, o ja ci. <laughs> Wiesz co, ty już nawet nie, ty jedź do pracy, po prostu idź zarabiaj na te dzieci, bo... Meet up?
A, bo on musi drugie dziecko wziąć. Dobra, to idź po to drugie dziecko w takim bądź razie. I dlatego lubię takie rzeczy nagrywać, bo przynajmniej fajne zaskoczenia z tego wychodzą. W dupie to na razie mam dwójkę dzieci na utrzymaniu. No do spa to wiesz co, na twoim miejscu też bym poszedł. A, bo ty teraz na niego będziesz czekała. No i ten... Rusz dupę. Kurwa, on na piechotę biegł. A bo on z tym dzieckiem nagle mu się zespełniło to dziecko. Co tu się dzieje? Czy ty do jutra z tym nie dojdziesz? Cię z roboty wyleją, człowieku. Możesz to... No, jedź do domu po prostu. Nathan, ja rozumiem, że jesteś dziennikarzem, ale... No, proszę cię. No nie będziesz prowadził wywiadu z własnymi dziećmi. Dobra, zostaw to dziecko po prostu. Połóż już na tę podłogę. Ja się nim zajmę. Bo nie wiem, gdzie ty chcesz się położyć, bo mamy jeden kojec jak na razie. Temu dałem rycerza, bo w sumie why not? A jej to może nie wiem, co byśmy dali. A dajmy jej bałwana. Niech ma sobie bałwanka. A może takiego jakiegoś. O, niech ma. Trochę brzydki, ale o gustach się nie dyskutuje, tak? Jak nie koty tam jęczą na dole, teraz dzieciaki będą jęczeć. Po prostu idealnie, idealnie. Zostaw to dziecko w spokoju już, człowieku. No, brawo. No i dobra, myślę, że to było na tyle. Trochę bardzo chaotyczny odcinek. Nie dość, że gra nie współpracuje, bo się laguje często przy nagrywaniu. Normalnie tak nie jest, po prostu jak się włączy nagrywanie, to nagle wypieprza wszystko w pizdu. Za przeproszeniem. No to jeszcze nie dość, że bardzo dużo urodzin, to niespodziewane bliźniaki na koniec. Ale cóż, to był mój prywatny save. Może kiedyś to jeszcze wrócimy, kto wie, może już jak dzieciaki trochę podrosną. A na razie co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego <laughs> odcinka. Mam nadzieję, że jakkolwiek wam się on podobał, pewnie był pocięty w 100%, połowa była niezrozumiana, ale trudno. Guilty pleasure to było moje nagranie, chciałem sobie nagrać, to nagrałem. Za tydzień pewnie pojawi się jakaś gierka. I co? Niech ten kanał trochę ożyje. Więc ja wam dziękuję, trzymajcie się, no i cześć.